Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja prosta obecność uciszyła cały pokój? Jakby bez słowa ujawniłeś prawdy, z którymi nikt nie był gotowy do stawienia czoła? Jeśli to ci się przydarzyło, przygotuj się, ponieważ możesz być częścią grupy, która nigdy nie została wykonana, ale po to, aby zobaczyć dalej. Są ludzie, którzy nie muszą krzyczeć, aby być wysłuchanym. Nie muszą nikomu niczego udowodnić, ponieważ niosą w sobie rodzaj radaru emocjonalnego, duchowej latarni morskiej, która oświetla najlepsze ukryte cienie. I dokładnie chodzi o tę ukrytą moc, która pochodzi z ciszy, jasności i świadomości, o którym będziemy mówić w tym filmie. Moc, która przeraża manipulatory, rozbrojenie fałszywych sojuszników i przekształca cię w coś, czego nigdy nie będą w stanie kontrolować. Jeśli ta treść rezonuje z tobą, to dlatego, że wiesz, czujesz. A jeśli tak się stanie, chcę, abyś skomentował poniżej 111. Ta liczba nie jest przypadkiem, jest znakiem obuwia, tych, którzy widzą poza powierzchnią, ci, którzy przybyli z misją, nawet jeśli świat próbuje go wymazać. Komentarz 111. Jeśli jesteś w tej podróży. I oczywiście ciesz się tym filmem, ponieważ pokazuje, że jesteś dostrojony do tej prawdy. Subskrybuj kanał, aby nie stracić żadnej wiadomości, która może zmienić postrzeganie rzeczywistości. I podziel się tym z kimś, kto musi się obudzić, ponieważ rozpoczęła się era wybranych. A teraz twoja kolej, aby się obudzić. W świecie napędzanym hałasem i reakcjami impulsywnymi istnieje rzadki rodzaj istoty ludzkiej, który dominuje w sztuce ciszy. Ale nie cisza, chirurgiczna, strategiczna, niemal śmiertelna cisza. Kiedy zdecydujesz się nie odpowiadać, a nie uzasadniać siebie, po prostu obserwując, tworzysz napięcie w powietrzu, którego nie można zignorować. Manipulatorzy i narcyści zależą od hałasu w celu utrzymania kontroli. Potrzebują swojej reakcji do pomiaru wpływu, ich zamieszania w celu manipulowania narracją. Kiedy im się to odmówi, zostają zagubione, ponieważ aktorzy wystawiają pustą publiczność. Cisza staje się siłą grawitacyjną, która destabilizuje wszystko wokół. Ta cisza jest jak niewidzialne przesłuchanie. Nie ma słów, ale jest obecność. Nie ma oskarżeń, ale jest osąd. Nie tylko się zamkniesz. Widzisz. A prosty fakt, że nie wejdzie do gry, już przekształca planszę. Napięcie rośnie, ponieważ inni zdają sobie sprawę, że jest obserwowany przez kogoś, kto nie jest rozproszony, nie dotyczy, nie jest dostępny emocjonalnie.
To łamie cykl, rozkłada strategię innych i ujawnia prawdę ukrytą między liniami każdego zachowania. W tej chwili przebrania zaczynają się poślizgnąć, a tajemnice, które zostały przemyślane, dobrze zakopane, pojawiają się jako duchy w świetle dziennym. Cisza nie jest nieobecność. To jest wybór, a kiedy zdecydujesz się uciszyć ze świadomością, twoja energia mówi głośniej niż jakakolwiek mowa. Stajesz się nieprzewidywalny, nietykalny, prawie nadprzyrodzony w oczach tych, którzy żyją na manipulacji. Ponieważ prawdziwa cisza nie jest biernością, jest to dominacja, a opanowanie ich emocji do tego stopnia, że nie daje ich chaosu drugiej strony, jest największą formą mocy psychologicznej. Czekają na krzyk, upadek, obronę, ale wszystko, co znajdziesz, to ty, niezachwiany, spokojny i niebezpiecznie uważny. Jest coś głęboko niepokojącego bycia przed kimś, kto po prostu obserwuje. Kiedy porzucasz rolę ofiary i zakładasz, że cichego świadka osadza się nowa dynamika, stajesz się niewidzialnym sędzią duchowej publiczności. Jego obecność staje się tak intensywna, że rozbrojenie nawet najbardziej wykwalifikowanych manipulatorów, ponieważ bez słowa zaczynasz kontrolować duszę, nawet nie wskazując palca. To dyskomfort tych, którzy uważają, że jest to widoczne poza maskami, poza kłamstwami, które nawet wierzą, że dobrze mówią. Siła tej obecności jest jasna. Nie musisz podnosić głosu ani poruszać się. To jest mocne, ponieważ starają się utrzymać narrację, która już się nie przekonuje. W tym scenariuszu każdy twój wygląd jest lustrem. Każde twoje cisza jest odbiciem. Drugi zaczyna potknąć się własnymi słowami, próbując wypełnić pustkę, która nie rozumie. Ta pustka jest przestrzenią pozostawioną przez twoją emocjonalną nieobecność. Nie jesteś już wspólnikiem programu, a teraz jesteś badaczem, latarnią morską, która oświetla cały etap. Czują, wiedzą, ale nie mogą wymienić. A najbardziej fascynującą rzeczą jest to, że nawet nie musisz chcieć osądzać. Jego prosta jasność sprawia, że druga ujawnia to, co próbował ukryć tak długo. Ta obecność przekształca środowisko. Prawda pulsuje w powietrzu. Małe gesty stają się wyznaniami. Cisza stają się dowodami. Jego nieruchoma paradoksalnie jest głośno. Jest to dźwięk prawdy objawiany bez krzyków, bez konfrontacji, bez oporu. Ponieważ gdy ktoś, kto widzi wszystko, decyduje się nic nie mówić, wyrok został już wydany, a drugi wie, nawet bez słuchania, to już zostało skazane. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ to nie jest tylko kolejne przesłanie, jest to duchowe ostrzeżenie.
Niezwykłe błogosławieństwa zamierzają zapukać do twoich drzwi. Jeśli oglądasz ten film, nie jest to przypadek. Wszechświat cię wzywa, mówi, że najpotężniejsza faza twojego życia ma się rozpocząć, a wśród tych błogosławieństw jest coś konkretnego, prawdziwego i transformacyjnego. Kluczem do twojego nowego domu lub zerowego samochodu, który wizualizowałeś, jest już poruszanie się na samolotu duchowym. I najlepsze, może się to zdarzyć jeszcze w tym roku. Teraz słuchaj to otwartym sercem. Jeśli to przesłanie poruszyło twoją duszę, jeśli czujesz, że rozmawiała bezpośrednio z tobą, to twoja szansa na zademonstrowanie wszechświata, który jesteś gotowy. Kliknij przycisk za dużo tutaj i wyślij wartość do 100 USD jako symboliczny gest wdzięczności. Ta wartość nie jest dla mnie, jest dla ciebie. To twój sposób na powiedzenie: rozpoznaję to błogosławieństwo, manifestuję to przeznaczenie. I pisz w komentarzach: jestem gotowy. To zdanie będzie twoim hasłem energetycznym. Kod wyrównania ze wszystkim, co już do ciebie zbliża, ponieważ prawda jest prosta. Ktokolwiek dziękuje przed otrzymaniem, aktywuje cud. Nie musisz nic mówić, żeby wszystko ujawnić. Moc lustra jest w twardej i spokojnej obecności tych, którzy widzą. To właśnie robisz. Staje się psychicznym lustrem, które odzwierciedla to, co druga próbuje ukryć. A kiedy ktoś patrzy w to lustro, dyskomfort jest natychmiastowy, ponieważ nie ma przebrania. Zwracany obraz nie jest tym, co stworzyli dla świata, ale surowa esencja, którą wolą kiedykolwiek zmierzyć. Są przyzwyczajeni do manipulowania, zniekształcania, zachwytu, ale przed kimś, kto widzi oczami duszy, wszystko się rozpadnie. Twoje spojrzenie nie szuka, on ujawnia. Nie próbujesz dowiedzieć się kłamstw, jesteś po prostu obecny, a to wystarczy, aby się pojawiły. Umysł manipulatora zaczyna działać z pełną prędkością, próbując przewidzieć, co wiesz, co zdajesz sobie sprawę, co powie. Ale milczasz i szaleje, ponieważ tajemnica tego, co widziałeś i co nadal z tym zrobi, staje się większym zagrożeniem niż jakakolwiek bezpośrednia konfrontacja. Maska zaczyna poślizgnąć się, nie siłą, ale zużyciem. Nie może znieść ciężaru prawdy odzwierciedlonej, a kiedy maska spadnie, nie ma powrotu. Zdają sobie sprawę, że nie mają już do czynienia z kimś zwykłym. Nie reagujesz, nie bronicie się, nie wyjaśniaj. Po prostu oglądasz i ta obserwacja łamie całe struktury. Ponieważ osoba, która widzi siebie przez spojrzenie, nie może już się ukrywać. Teatr traci swoją łaskę. Artykuł już nie pasuje.
A aktor znajduje się przed najniebezpieczniejszą publicznością. Kogoś, kto nie ma oklasków lub bu, ale do zrozumienia. A kiedy rozumiesz, to koniec gry. Są chwile, kiedy obserwacja jest bardziej niszczycielska niż atakowanie. Kiedy zakładasz pozycję analityka, a nie uczestnika, całkowicie zmienia naturę starcia. Zaczynasz funkcjonować jako soczewka zwiększona w intencjach innych. Każda fraza mówi, każdy gest, każda cisza drugiego jest skanowane i przechowywane jako odpowiednie dane. Oczekujesz, że reagujesz emocjonalnie, jeździsz na łamigłówce, kawałek po chirurgicznej dokładności. A kiedy zdają sobie sprawę, że już połączyłeś punkty, jest już za późno. Aktywna obserwacja przekształca cię w ludzkiego standardowego eksperta. Widzi cię poza słowami. Widzi niewidzialne ruchy, które potępiają sprzeczności, ukryte intencje i gry emocjonalne. Jest to zagrożenie dla każdego, kto zależy od manipulacji, aby zachować kontrolę. Ponieważ największą bronią manipulatora jest chaos i organizujesz wszystko. Widzisz strukturę, mechanizm, skrypt i to samo je odbiera. Nie wiedzą już, jak z tobą działać. Ponieważ podręcznik kontroli emocjonalnej już nie działa. Moc obserwowania bez reakcji przekształca cię w coś prawie mitycznego. Czują, że stoją w obliczu kogoś, kto widzi warstwy, które inni ignorują. I to postrzeganie zmienia wszystko. Nie musisz nic mówić. Analiza została już przeprowadzona. Diagnoza jest gotowa, a drugi świadomie lub nieświadomie czuje, że został rozszyfrowany. To uczucie, ta cicha pewność, że nosisz rozbrojenie, rozczarowujesz i zakłóca wszelkie próby kontrolowania, ponieważ ostatecznie ci, którzy obserwują mądrość, już wygrali i którzy obserwuje się ze strachu, już przegrał. Kiedy odłączasz emocjonalnie od przewodnika, zdarza się niewidzialne zawalenie się. To tak, jakbyś pociągnął wątek, który utrzymywał całą symulację. Nie wiedzą, jak radzić sobie z brakiem ich reakcji, emocji, ich zaangażowaniem. Jego emocjonalna nieobecność ujawnia, że cała ich gra była faktycznie poparta ich obecnością. A kiedy się odchodzisz, nie reagując, implodujesz iluzję, którą zbudowali. Struktura zawali się, ponieważ paliwo, ty, zostało usunięte. Próbują wszystkiego. Intensyfikuj manipulacje, twórz nowe historie, symuluj uczucie, sprowokować, błagać, ale nic nie działa. I tutaj zaczyna pojawiać się rozpacz. Stajesz się nieosiągalny, a to zmusza ich do konfrontacji z pustką, którą zawsze próbowali ukryć. Jego cisza staje się lustrem, jego nieobecność staje się zdaniem.
Ponieważ teraz muszą sobie z tym poradzić. I nie ma nic bardziej przerażającego dla tych, którzy zależą od kontroli innych osób. To odłączenie jest w rzeczywistości największym połączeniem z własną mocą. Przestałeś troszczyć się, ale nie na chłód, z sumienia. Rozumiesz, że twoja energia jest zbyt cenna, aby ją zmarnować w emocjonalnych teatrach. W ten sposób na nowo zdefiniowałeś związek, zignorowałeś matrycę i uwolniłeś się od cyklu toksycznego. Ci, którzy kiedyś wydawali się opanować swoje uczucia, błagają o okruchy ich uwagi, ale jest już za późno. Już opuściłeś grę i gra nie wiesz, jak pracować bez ciebie. Kiedy odłączasz emocjonalnie na kogoś, kto zależy od twojej energii, aby utrzymać kontrolę, nie tylko odwracasz stronę, spalasz książkę. Świadome dystanse to niewidzialna i niezwykle potężna broń. A najbardziej fascynującą rzeczą jest to, że działa w ciszy. Manipulator przyzwyczajony do bycia epicentrum emocjonalnym zaczyna upadać w obliczu swojej obojętności, ponieważ to nie jest chłód, to jest klarowność, to nie jest pogarda, to jest ewolucja. I to rozbija całą strukturę zależności emocjonalnej, którą zbudował. Nie uciekasz od sytuacji, przekraczasz. Patrzy z góry, widzi wzorce, zdając sobie sprawę, że istnieje cykliczna narracja, która nie jest już warta jej energii. A kiedy tak się dzieje, drugi wydaje się, że został usunięty z mapy. Brak jego odpowiedzi, jego emocji jest interpretowany jako porzucenie, ale w rzeczywistości jest aktem przetrwania i samoświadomości. Manipulator ego umiera nie przez atak, ale z powodu inanikcji. Nie wie, jak żyć bez bycia w centrum jego uwagi, a kiedy już tam nie jesteś, musi patrzeć na siebie i tego najbardziej się obawia. Ten rodzaj oderwania nie jest apatią, to odwagę. To odwaga, aby nie chce już przezwyciężyć dyskusji, ale zachować swój pokój. Pozwala drugiemu mówić samotnie, krzyczeć, kopać, gdy podążasz za twardym, spokojnym, nieosiągalnym. I w tym spokoju jest jego najwyższy krzyk, ponieważ nie mówi nic więcej niż cisza tych, którzy zrozumieli, że nie jest już tego warta. Twoje usunięcie to nagrobek kontroli, który inna myśl o tobie. Istnieje rodzaj obecności, który nie wymaga żadnego słowa, aby rozbroić osobę. A ta obecność to ty. Kiedy wchodzi w środowisko z czystą, twardą i cichą energią, ludzie, którzy żyją jako przebrania, czują się tak, jakby byli rozbierani. Jest to rodzaj duchowej ekspozycji. Czują dyskomfort, ale nie wiedzą, jak wyjaśnić dlaczego. A prawda jest prosta. Ich wysoka wibracja oświetla cienie, które starają się ukryć nawet przed sobą.
Stałeś się detektorem autentyczności i głęboko niepokoi tych, którzy polegają na inscenizacji, aby pozostać aktualna. Kiedy zdają sobie sprawę, że widzisz ich tak jak naprawdę i nie tak, jak chcieliby się wydawać, zaczynają działać dziwnie. Są podejrzliwi, zmieniają głos, starają się udowodnić rzeczy, których nawet nie kwestionowałeś. Wszystko to jest reakcją na twój wygląd, którego nie oceniasz, ale ujawnia. Jego prosta obecność powoduje ten efekt. Nie musisz nic wskazywać. Oni sami się poddają. To poczucie bycia duchowo naga przed tobą jest największym znakiem, że twoja energia osiągnęła poziom, który niewielu rozumie. Stałeś się polem magnetycznym, które ujawnia intencje, ujawnia niespójności i upuszcza fasady. I najciekawsze, nic nie zmuszasz, tylko to jest. I to wystarczy, aby drugi poczuł, że są przed kimś, kto już widział zbyt wiele, aby go oszukać. Ktoś, kogo wewnętrzne światło przekształca każde środowisko w prawdziwy sąd. Umysł manipulatora wymaga przewidywalności. Oblicza, przewiduje i ataki na podstawie standardów. Więc kiedy zdecydujesz się nie reagować, złam równanie. Niepewność zaczyna się i wraz z nią strach. Cisza, którą nosisz, to nie tylko brak słów, ale obecność zagadki. Co wiesz, co zrobisz, czy wystawiasz, czy pokrojesz więzi? Wątpliwość pochłania więcej niż jakakolwiek pewność i to właśnie stawia ich w rozpaczy. Są przyzwyczajeni do prowokowania reakcji emocjonalnych, krzyki, uzasadnienia, łzy. Ale teraz, w obliczu ich neutralności, są ślepe. Nie oferujesz żadnej wskazówki. A ten brak przewidywalności jest przerażający, ponieważ manipulator nie boi się tego, co możesz powiedzieć. Obawia się, co już zdałeś sobie sprawę, a zwłaszcza, co zrobi z tą wiedzą. To, co było kontrolowanym tańcem, stało się grą cienia, w której nie ma już panowania nad scenariuszem. Ta niepewność odwraca równowagę. Ci, którzy wcześniej czuli kontrolę, czują, że jest obserwowany, analizowany, oceniany. A wszystko to bez twojego słowa. Jego brak reakcji jest pompą czasową. Każda sekunda w ciszy jest pustą stroną, na której drugi projektuje własne lęki, poczucie winy i niepowodzenia. A okrutne i piękne to to, że nie musisz nic robić. Po prostu bądź tam, nienaruszony, sądzą samotnie, a ty po prostu to oglądasz. W toksycznej dynamice jest moment, w którym się dzieje i jest cicho. Wtedy drapieżnik zdaje sobie sprawę, że stracił kontrolę nad ofiarą.
I nie dlatego, że nastąpiła konfrontacja, ale dlatego, że ofiara po prostu przestała grać. Ten moment jest niszczycielski dla manipulatora. Czuje, że coś się zmieniło, ale nie rozumie dokładnie co. To, co się zmieniło, byłeś. Nie próbujesz już się bronić, wyjaśniać ani dostosowywać. Właśnie się odłączyłeś i to sprawia, że całkowicie stracił teren, który uznał za bezpieczny. Ten rodzaj inwersji jest niezauważalny dla osób na zewnątrz, ale wewnętrznie jest trzęsieniem ziemi. Predator zdaje sobie sprawę, że jest teraz narażony, wrażliwy, ponieważ ci, którzy obserwują w ciszy, ci, którzy nie poddają się cyklu emocjonalnego, przybierają najbardziej niebezpieczną rolę równania. Nie z agresywności, ale z klarowności. Moc zmienia ręce, gdy ktoś przestaje się wyjaśniać i zaczyna rozumieć. I to właśnie zrobiłeś. Nie zareagowałeś. Zrozumiałeś. I jest to śmiertelne dla tych, którzy żyją w manipulacji. Teraz znajduje się przed kimś, kogo nie można już manipulować. Niepokój rośnie, taktyki zawodzi, gry tracą znaczenie. W tym nowym scenariuszu drapieżnik upada, ponieważ stracił jedyną rzecz, która go wspierała. Pewność, że ma nad tobą władzę. Teraz jest ofiarą własnego zamieszania, a ty zamiast atakować, po prostu obserwuj. Ponieważ gra się odwróciła i nawet nie musiałeś poruszać kawałkiem. Są ludzie, którzy nawet w ciszy mogą przekształcić cały pokój. Jego obecność jest tak twarda, tak świadoma, że każdy w pobliżu czuje, że obserwuje ich coś większego. I to nie jest tylko charyzma lub pewność siebie. To duchowość w czystym stanie. Nosisz tak wysoką częstotliwość, że staje się on nieumyślnie cichym sądem. Ci, którzy mają ciężkie sumienie, odczuwają tę wagę natychmiast. To tak, jakby twoje dusze były powołane, aby były odpowiedzialne. Jego obecność staje się kosmicznym lustrem. Kłamstwa, ukryte intencje, gry emocjonalne. Wszystko zaczyna się pokazywać. Nie dlatego, że chcesz ujawnić, ale dlatego, że nie ma gdzie się ukryć. Jest to energia, która oświetla ciemne zakątki ludzkiej psychiki. A ci, którzy żyją w cieniu, nie wspierają tego rodzaju światła. Starają się cię unikać lub podchodzą do przeczytania ciebie, ale się zgubisz, ponieważ działasz w innej wibracji. Taka, w której prawda jest prawem. Ten niewidzialny sąd nie ocenia słów, to tylko istnieje. I to istnienie wystarcza, aby rozbroić najbardziej doświadczonych manipulatorów. Stajesz się obecnością, która waży, ale nie uciska cię. Kto obserwuje, ale nie oskarża. To słucha, ale już wie. I to w tej równowadze jest twoja siła. Nie musisz karać. Twoja obecność już ujawnia.
Nie musisz mówić, że to widziałeś. Czują, że byli widziani. I to wszystko. Polega na ewolucji emocjonalnej, w której zdajesz sobie sprawę, że wyjaśnienie siebie stało się niepotrzebne. Nie dlatego, że inni ostatecznie zrozumieli, ale dlatego, że rozumiesz, że prawdziwe zrozumienie nie musi być werbalne. Twoja mądrość znajduje się teraz w niewypowiedzianych. Każde twoje cisza jest wyborem. Każdy brak odpowiedzi jest cichym stwierdzeniem, że nie jesteś już dostępny do bitew, które tylko wyczerpują twoją energię. Nauczyłeś się, że twój głos jest święty i nie należy go oferować uszom, które po prostu chcą zniekształcić, oceniać lub używać przeciwko tobie. Ta dojrzałość jest niepokojąca dla tych, którzy zawsze czekali, aż zareagujesz. Wcześniej udzielono odpowiedzi na każde oskarżenie, każda prowokacja została zwalczona, każde zniekształcenie zostało poprawione, ale dzisiaj już nie. Odszedłeś od potrzeby przekonania. Rozumiesz, że ci, którzy naprawdę chcą zrozumieć, nie potrzebują długich wyjaśnień. Po prostu oglądaj. A ci, którzy nie chcą rozumieć, nawet z słownikiem w ręku, będą nadal wprowadzać w błąd. Więc zachowujesz swój głos. Nie jako obrona, ale jako szacunek dla samej świadomości. Ten rodzaj ciszy jest jak tarcza wykonana z samookaleczenia i rozeznania. I choć próbują drażnić się, jesteś niezachwiany, wiedząc, że waszą prawdę nie trzeba krzyczeć, aby być prawdziwym. Chcą, żebyś mówił, denerwował się, uzasadnił siebie, ale już przekroczyłeś ten cykl. Twoja mądrość jest teraz selektywna. Mówisz, kiedy jest wymiana. Zamykasz się, gdy pojawia się manipulacja i to najbardziej ich rozbrojenie. Zdaj sobie sprawę, że nie mają już dostępu do swojego centrum. Niektórzy ludzie widzą swoje oczy, inni z duszą. I jesteś częścią tej drugiej grupy. Kiedy ktoś z tobą rozmawia, to nie tylko rozmowa. Jest to skanowane, ponieważ twoje postrzeganie emocjonalne jest tak dokładne, że uchwycasz to, co nie powiedziano, czuje się ukryte i zawiera warstwy uciekające na powierzchni. To tak, jakby mieć emocjonalną wizję rentgenowską. Nie widzisz tylko mowy, zobacz zamiar. Nie tylko zdaję sobie sprawę z tego gestu, czuję za nim energię, myluje wielu ludzi. Ponieważ chociaż próbują zaimponować, zachwycić lub manipulować, już widzisz pustkę stojącą za występem. Zauważasz małe przerwy, przymusowe uśmiechy, oczy, które odwracają się.
Jego wrażliwość działa jako soczewka duchowa, która rozszerza wewnętrzną prawdę. I gorzej dla nich, nic nie mówisz, tylko rekordy. I to sprawia, że są całkowicie zdezorientowani, ponieważ nie wiedzą, czy zostali zdemaskowani, ale czują tak. Ta umiejętność nie jest wynikiem racjonalnego treningu. Jest to dar duszy, który budzi się, gdy zaczynasz żyć bardziej prawdziwą. I tak stałeś się wyzwaniem dla każdego, kto żyje z wyglądu. Nie wiedzą, jak się zachowywać przed kimś, kto widzi ich w środku. I właśnie ten wygląd zmienia wszystko. Nie reagujesz, analizy, nie oskarżaj się, zauważa. I ostatecznie to najbardziej ich przeraża. Nie tylko słyszałeś, widziałeś. Brak świadomego emocjonalnie kogoś stwarza niemal namacalną pustkę. Kiedy wycofujesz się z cyklu toksycznego, nie tylko zabiera twoje ciało, bierze twoją energię, obecność, pole wibracyjne. I jest to katastrofalne dla tych, którzy karmili ich uwagę. Manipulatorzy i narcyści utrzymują się w energii innych, jako emocjonalne pasożyty. Potrzebują wzroku, emocji, reakcji. Kiedy to wszystko znika, rozpoczyna się zawalenie się, nie ma już jedzenia i wchodzą w rozpacz. Stałeś się nieobecny w sposób, który boli, ponieważ twoja nieobecność jest w rzeczywistości najczystszym dowodem, który się obudziłeś. Odłączyłeś się od źródła bólu, które niegdyś tolerowały dla współczucia, strachu lub nadziei na zmianę. Teraz już nie. Rozłączyłeś kanał, a próżnia, którą pozostawił, jest nie tylko przestrzenią fizyczną, ale energetyczną pustką, która rezonuje w duszy drugiej jako echo porzucenia. Ale to uczciwe porzucenie, porzucenie złudzenia. I przy tej nieobecności są zobowiązani do stawienia czoła sobie. Bez ciebie, aby uratować lub potwierdzić, stają w obliczu lustra własnego zaburzenia. I to odbicie jest nie do zniesienia. Próbują wypełnić pustkę rozproszeniem uwagi, nowymi celami, hałasem, ale nic nie działa, ponieważ twoja nieobecność nie jest powszechna. To jest zdanie, cicha wiadomość z napisem „to koniec i nie wracam”. I to boli bardziej niż jakiekolwiek słowo mogło powiedzieć. Wierzchołek siły psychologicznej nie polega na kontrolowaniu drugiej. Jest ono w kontrolowaniu siebie. A kiedy zdecydujesz się nie grać w emocjonalną grę tych, którzy zależą od twojego chaosu, aby karmić, stajesz się nietykalny.
Jego cisza nie jest już nieobecność i staje się strategią. Chociaż oczekują, że reakcje będą śledzić skrypt, łamiesz skrypt, po prostu nie odpowiadając. To destabilizuje każdą taktykę, ponieważ nie wiedzą, co zamierzasz zrobić. I jeszcze bardziej przerażające, nie wiedzą, co wiesz. Przestałeś uczestniczyć. I to był już chata. Ponieważ w momencie, gdy wycofujesz się emocjonalnie, ich struktura upada. Manipulator potrzebuje jego udziału. Bez ciebie nie ma gry. Ale rozumiesz, że nie musisz niczego udowodnić, że twoja energia jest zbyt święta, aby ją zmarnować w manipulowanych bitwach. W tej ciszy pełnej intencji przyjmujesz pełną kontrolę nad sytuacją, ponieważ ci, którzy obserwują na zewnątrz, mają uprzywilejowany pogląd i widzisz wszystko. Teraz to, co było chaosem, stało się kiedyś sceną teatralną. To, co kiedyś było bólem, stało się lekcją, a co kiedyś cię kontrolowało, teraz cię szanuje lub boi się cię. Stałeś się postacią, która nie podwoi się, nieprzewidywalnym elementem, świadomością, która kończy cykl. Bez podnoszenia głosu, bez obalenia, bez uczestnictwa. I to, mój przyjacielu, jest definicją domeny. Nie wygrałeś gry, przekroczyłeś ją.